Witajcie kolejnego dnia w piękny, słoneczny dzień. Tak powinienem chyba zacząć. Jak tutaj jest pięknie. Zarówno mapa, jak i znaki prowadzą na nową drogę, na objazd. Nawet był znak, żeby jechać w lewo. No <laughs> i tyle. <laughs> Że najgorsze było, że przed nami ciężarówka nie mogła podjechać i cofała się na nas. I właśnie dla takich widoków spacerujemy sobie. Kolejny raz czas pożegnać miejscówkę koło Vlory. W sumie we Vlorze, bo ta plaża do tego miasta oficjalnie należy. Jeśli kiedyś będziecie w Albanii i chcecie być blisko morza, ale w bardzo fajnym, cichym, spokojnym miejscu, to myślę, że tutaj zawitajcie. Miejsce oczywiście znajduje się na naszej mapie w opisie pod filmem i tam Was zapraszam. Rano przywitało nas piękne słońce, teraz znowu chmury. Ostatnio kiedy tu byłem, <laughs> też były chmury i wiatr. Chyba to miejsce zimą nie do końca jest takie jak latem, kiedy można by było na tej plaży wylegiwać się i odpoczywać. Ale to mnie i nas nie martwi. Przecież kolejne przygody przed nami, przed Wami również. Więc zapraszam. Kolejna dzika miejscówka przed Wami i przed nami. Nie odjechaliśmy daleko, a to dlatego, że jest kilka miejsc po drodze do Sarandy, które chcemy zobaczyć, ale żeby je zobaczyć i też Wam pokazać, potrzebujemy dobrej pogody. Jak na razie cały czas padało, dopiero przed chwileczką przestało, a mamy godzinę 14:10. Więc postanowiliśmy, że już nie będziemy kontynuować dalej tej drogi, bo nie ma to sensu. Za 3 godziny i tak będzie już ciemno i szaro. Do tego miejsca mamy jakieś jeszcze 20 km, tam kawałek trzeba będzie iść z buta, więc na pewno zajmie to trochę czasu. Więc po co odbierać sobie te ładne widoki, kiedy wiemy, że jutro od rana będzie piękne słoneczko. A dzisiaj przy drodze, ale na jakże sympatycznym parkingu, autko, przyczepa, o, jakieś kolejne psy od razu, jak widać. No i zobaczcie zresztą tą piękną plażę, która tutaj na dole jest. I już tutaj teraz widać ten turkusowy, przepiękny kolor morza. A co dopiero się wydarzy, kiedy jeszcze wzejdzie słoneczko. O tym przekonacie się pewnie w kolejnych ujęciach.
Jeśli dzisiaj coś jeszcze będzie się ciekawego działo, oczywiście, że się dla Was włączę. Ale gdyby okazało się, że ten dzień to będzie tylko praca, montaże, jedzenie, to pewnie zobaczymy się jutro na tych wszystkich pięknych miejscach. Więc pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o komentarzach i łapce w górze. Za wszystkie bardzo Wam dziękujemy. Witajcie kolejnego dnia w piękny, słoneczny dzień. Tak powinienem chyba zacząć. Jak tutaj jest pięknie. Może trochę tych śmieci, ale poza tym zobaczcie sami. Chyba już nic więcej nie potrzeba. Ale teraz trzeba zaczepić platynkę do złotka i ruszyć, pokazać Wam jeszcze piękniejsze plaże. Zobaczcie, moi drodzy, jak tutaj jest pięknie. Co prawda jedziemy po prawej, z tego co widzicie na mapie. Czekajcie, nie, nie będziecie tego widzieć. Pokażę Wam to po prostu na przebitce, ale zobaczcie, jak tutaj pięknie. Z jednej strony wielkie góry, z drugiej strony ośnieżone szczyty i tutaj też piękne góry. Niesamowite miejsce, a po drugiej stronie tych gór niesamowite plaże, ale jak pokazuje nasza historia, dostęp tylko od morza, a nie od lądu. Chociaż gdyby się tutaj wybrać na wycieczkę kilkugodzinną i ryzykować, bo szlaków nie widać, to pewnie dałoby się przejść na drugą stronę. Pytanie tylko, czy dałoby się zejść, bo to są już takie bardzo klifowe, klimatyczne plaże, niczym z pocztówek czy jakichś instagramowych zdjęć. To jest właśnie ta ukochana Albania. Ta dzikość i ten nieład jednych bawi, drugich smuci, może też wkurzać, ale i tak nic to nie zmieni, bo zarówno mapa, jak i znaki prowadzą na nową drogę, na objazd. Nawet był znak, żeby jechać w lewo. No <laughs> i tyle. <laughs> Brakuje nam jakieś 20 metrów, żeby móc jechać dalej, ale niestety nie pojedziemy. Musimy się cofnąć parę kilometrów, które jechaliśmy specjalnie pod górkę, żeby objechać tą drogę, która była objazdem. Absurdów w Albanii nie brakuje, ale tak pięknych widoków również.
Jeszcze mi się trzęsą ręce, nie wiem, czy to widać, ale takiego podjazdu jeszcze nie mieliśmy. Wszystkie Bieszczady, Alpy, które objeżdżaliśmy z boku, Karpacz, Szklarska Poręba, to było nic do tego, co tutaj przeżyliśmy. Jeszcze najgorsze było, że przed nami ciężarówka nie mogła podjechać i cofała się na nas. No powiem wam, że czegoś takiego jeszcze nie doświadczyliśmy. Choć widoki są takie, które zapierają dech w piersiach, cały czas z tyłu głowy miałem, czemu nie wybrałem tej drogi w środku Albanii, gdzie na początku prowadziło mnie właśnie tam. Tutaj są punkty widokowe, są nieziemskie plaże, ale jeśli macie zestaw z przyczepą, który, wiecie, to nie jest super turbo maszyna, to tędy nie jedźcie, bo będzie was to kosztowało, jak widzicie, tyle stresu, co nas. Udało się, podjechaliśmy. Widoki są obłędne <laughs> i na pewno było warto. Teraz jeszcze, kiedy adrenalina, endorfiny i wszystko miesza się razem we mnie, nagrywam od razu, żeby na gorąco i trochę was ostrzec, ale z jednej strony zachęcić. No bo zobaczcie, jak to tutaj cudownie, nieziemsko i genialnie wygląda. Kolor tej wody, przestrzeń, połacia terenu. Niesamowite. Niesamowite miejsce, ale tak jak mówię, bardzo, bardzo uważajcie, jeśli będziecie tutaj kiedyś wjeżdżać. Ja za chwileczkę narysuję wam tutaj z boku, która to dokładnie trasa. I zobaczycie zresztą, jakie ślimaki na jedynce. Tak, podjeżdżaliśmy na jedynce, na maksa odkręcone ogrzewanie okna tylko po to, żeby odciążyć silnik najbardziej jak się da. Przełożyliśmy nawet rzeczy z przyczepy do samochodu, skrzynki, jesteśmy cali tutaj, można powiedzieć, zawaleni. Zresztą zobaczcie tutaj nasze ciuchy, tam też krzesła, stoliki, skrzynki, no wszystko, co się dało, żeby ten ciągnący był cięższy od tego ciągniętego. Uff. Udało się. No nie nagrywałem wam, jak wjeżdżałem, bo chyba nie chcielibyście oglądać przerażonego kierowcy, który nic nie mówi, ale całkowicie skupia się na tym, żeby podjechać. Uff, nawet nie wiecie, jak się cieszę, <laughs> ile tutaj naklejek. Ja się nie dziwię. My musimy sobie naszą hit planetową zrobić. Są jacyś pojechani włóczykije. Tak na szybko patrzę. Ktoś tu jeszcze z Polski? Na razie z Polski nikogo więcej nie widzę. Bezdroża 4x4.pl. Pozdrawiamy.
No i Hit Planeta też się tutaj dostała, ale musimy się tych naklejek naszych dorobić i będziemy sobie tutaj je przyklejać. Dobra, bo się rozgadałem, dużo emocji, dużo naprawdę, aż się gotują, ale już jest uśmiech, już czuję, że się udało, a to najważniejsze. Lecimy dalej. Nieziemski widok chmur, które okalają tutaj te ośnieżone szczyty, a my tutaj w krótkim rękawku, bo w słońcu naprawdę jest ciepło. Tutaj nasz zestaw. Będziemy zawsze pamiętać, że tutaj dotarliśmy. A już teraz przed nami Viewpoint. To tak jest opisywane, oczywiście punkt widokowy. To tutaj można powiedzieć, przez niego jechaliśmy tamtym wzgórzem. Ogólnie droga jest też troszeczkę inna, tylko tam jest teraz remontowany tunel i dlatego trzeba się wspiąć na tą górę, chociaż docelowo też trzeba by się trochę powspinać. Może nie aż tak bardzo jak my dzisiaj, ale tak to wygląda. Na wprost Was, dokładnie tutaj, cały ten odcinek to już Korfu, czyli Grecja, można by rzec. No a teraz sami ocencie, jak tutaj jest niesamowicie. Na dole te resorty, jakieś kempingi, przepiękne plaże, przepiękny piasek, no i ten kolor turkusowo, jasno, błękitny. Ach, no niesamowite miejsce. Powiem wam, że no chyba czegoś tak pięknego jeszcze nie widzieliśmy. Na pewno nie w Albanii. Więc choćby dlatego warto tutaj przyjechać.
Ponieważ mamy już dość podjeżdżania i zjeżdżania, to zostawiliśmy samochód przy trasie. Jest taki fajny parking, taka zatoczka na zakręcie. I tam sobie Platynka ze Złotkiem poczekają na nas, bo teraz jesteśmy w takim bardzo też magicznym miejscu. Jest kanion i na samym krańcu tego kanionu jest plaża i morze. Jakże piękna na zdjęciach, jakże urocza na wielu filmach z YouTube'a. Więc zobaczmy sami, czy warto. Bardzo fajna ścieżka, <clears throat> zresztą zobaczcie sobie. Tak malowniczo idzie się pomiędzy jakimiś zaroślami. Tutaj pewnie kiedy pada, płynie sobie jakiś tam mały potoczek. Można tutaj też iść normalnie trasą, bo jest tam droga asfaltowa, ale ponieważ od razu ona idzie dosyć mocno w dół i jest bardzo wąska, postanowiliśmy, że po prostu się przejdziemy. 3 km od naszej zatoczki, tam było napisane 3 km, 1 godzina, <clears throat> więc zobaczymy, ile nam to zejdzie. Trzeba tu uważać pod nogi, bo trochę jest ta droga taka nierówna, ale poza tym bardzo przyjemnie się idzie, słoneczko świeci, jest nam przyjemnie, ciepło, więc nic dodać, nic ująć. Widzimy się za moment na plaży, chyba że po drodze będą jakieś cudowne ujęcia tego kanionu, to również Wam go oczywiście nagramy. Jakże piękna i malownicza trasa, niczym w górach tutaj prowadzi właśnie od tej drogi. Nawet powiem Wam, że jeśli będziecie tutaj kiedyś i wjedziecie sobie na ten parking, bo wydaje się, że nie będzie to aż tak skomplikowane, na zdjęciach z tej latarni ja sobie teraz patrzyłem, jest mnóstwo kamperów tam na dole, więc myślę, że da się po prostu zjechać, ale przejść się po prostu dla widoków, dla fajnej przygody i bardzo miłego krajobrazu. Jeden z takich teraz przed Wami. Zobaczcie, jak tam jest na dole. Kamera oczywiście to mega upraszcza, ale to jest, myślę, że spokojnie jakieś 100-120 metrów w dół naprawdę stromego spadku.
A my stoimy mniej więcej gdzieś tutaj. Lecimy dalej. I właśnie dla takich widoków spacerujemy sobie po tych zboczach kanionu. Wygląda to fascynująco. A stamtąd przyszliśmy. Jesteśmy na miejscu. Piękna droga, ale jeszcze piękniejsza plaża. Ja chyba muszę wejść sobie na synonimy.pl i poszukać różnych zastępczych słów na piękny, przepiękny, fantastyczny, cudowny. Oj, taki jest teraz widok, więc zobaczcie sami.